Witajcie, moi drodzy. Witam Was w kolejnym goleniu. Jak widzieliście na zdjęciu poglądowym, dzisiaj jest ten dzień. Dzisiaj jest ten dzień przeszczęśliwy. Można by tak powiedzieć, mamy piątek. Troszeczkę nietypowo. Weekend nam się zaczyna, a w takie wejście w weekend to ja rozumiem. Jak przygotowałem dzisiaj dla Was unboxing, czyli przyszła do mnie paczka zamówiona, wyobraźcie sobie, wczoraj, a dzisiaj jest do odbioru. Także przyjechała paczka ze sklepu johnnyb.pl. Także zaraz Wam wszystko pokażę. Zobaczcie, taki szczegół, który jest bardzo ważny przy wysyłkach. Nie rzucać z tak zwanym kieliszkiem. Także nóż już przygotowany, aż nie mogę się doczekać. Także już Wam pokazuję, co też ciekawego przyjechało, a powiem szczerze, że wow, wow. Rozpakujmy. Nie wiem, czy tak można. Johnny B, muszę przyznać, naprawdę się postarał. Poszedł, <laughs> można powiedzieć, na rekord, jeśli chodzi o wysyłkę. Także wczoraj zamówiłem, a dzisiaj już do odbioru. Naprawdę. Zobaczcie. Najpierw papier. Jak widzimy, w opakowaniu jest zapowiedź. Zobaczcie. Tor wyścigowy. Mam nadzieję, że Wam to już coś mówi. Logo brytyjskiego klubu wioślarskiego. Graham Hill. Zobaczcie. Naklejka na pamiątkę. Bardzo dziękuję, przyda się. Zobaczcie, do zamówienia dostałem próbki. I tak, od czego by tu zacząć? <laughs> Ojej. Graham Hill Rough Paste, czyli pasta Pasta, inaczej pomada, ponieważ mój steampunk pomału się kończy, więc już czas najwyższy, aż mi słów brakuje. Co dalej? Może to małe? A, to jest to. To jest to, na co moje oko bardzo długo czekało. Za chwilę będziemy rozpakowywać. Jak widzicie, shaving brush. Tutaj to, na co czekałem, czyli Graham Hill Casino Shaving Soap. Jak widzicie, bardzo ładne opakowanie. Do tego do kompletu Aftershave Mirabeau. Mirabeau. I Graham Hill Face Balm. Balsam po goleniu. Tutaj kartonik tajemniczy. Zaraz będziemy wszystko rozpakowywać. I o, jakie fajne. Zobaczcie. Zaraz wszystko pokażę. Jest coś jeszcze na dnie? Nie ma nic. Powiem wam szczerze, że buzia na taki piątek to ja rozumiem. Powiem wam szczerze, zacznijmy może od miłego prezentu. Bardzo dziękuję. Przyda się. Taki worek na wypad. Także będzie jak znalazł na zakupy. Bardzo dziękuję. Dobrze. Tutaj w kartonie. To jest to, co mnie intrygowało. Gdy tylko zobaczyłem to na internecie, wiedziałem, że to chcę mieć do swojej kolekcji. Zapakowany w papier. Zobaczcie. Graham Hill. Brytyjska marka. Bardzo fajny kubek. Bardzo mi się podoba. Po prostu tak wpadły mi w oko te produkty, że po prostu szok. Tutaj mamy Roof Paste. Hangar się nazywa, ponieważ wszystkie produkty Graham Hilla mają nazwę. Jak widzicie, bardzo minimalistyczne są opakowania. W takiej tubie. Bardzo mnie ciekawiła ta pomada do włosów. Aha. Czyli ją się wyciska i nakłada na włosy i stylizuje. Bardzo jestem ciekaw. Zdam Wam na pewno relację. Tutaj. Sam jestem ciekaw, jak on na żywo wygląda. Jeszcze go nie widziałem.
Widać, że do każdego produktu dodają, ale ciężki. Wow. Panowie, zobaczcie, jak to się prezentuje. Tu jest nawet naklejka, naklejki jeszcze nie będę ściągał. Ciężki, fajny pędzelek, syntetyczny to jest. No, powiem Wam szczerze, że jestem ciekaw jego działania. Słyszałem dużo dobrego. Dobrze. Casino Shaving Soap. No to jest największa zagadka. Również etykieta. A powiem Wam szczerze, że skorzystałem z promocji, bo jest promocja na johnnyb.pl, bo zamawiając wszystko osobno, no wychodzi drożej. A tutaj Johnny B zrobił ukłon w stronę klientów, za co ja mu <laughs> bardzo dziękuję, bo ja z niej skorzystałem. A zobaczcie, jest zapakowane. Odkleić nie taka łatwa sprawa. O, piękny zapach. Wiecie co? Poezja. Ale zapach. Mirabelle. Ależ to będzie golenie niedzielne, coś czuję. Zobaczcie, jaki przepiękny, szklany. To jest wszystko minimalistycznie wykonane. W takich szczegółach. Oczywiście wszędzie etykieta. Będę sobie czytał po spokojności już poza anteną. I do tego tonik. Również etykieta jest w środku. Zobaczcie. No po prostu szok. Szok. Długo czekałem na tą paczkę. Już tak od jakiegoś czasu się zapowiadało, że zamówię sobie ten zestaw. No cóż, <laughs> można by powiedzieć, zapraszam wszystkich na niedzielne golenie z Graham Hillem. Trzymajcie się. Cześć. <laughs>